Jestem tylko kolejnym pojebańcem. Ślad węglowy PESEL NIP, znajdź mnie. Sfrajeżone rapy i do tego tańce. Nie słucham tego gówna od tych ci. Nie, nie, nie. W chuju też mam, co gada w necie ten pseudo-git. Ludzie zrobią wszystko za jebany kwit. Niezrozumiałe jest pojęcie wstyd. Chuj z tym, RZ wjeżdża z przytupem. Połam dowód ogródę, poznaj ratajską lutę. Jak nie siedzi, to mutę mordy skute. Buchem, obecni ciałem, a nie duchem. Płynę po dźwiękach jak pirat ze szkorbutem. Kevin sam wśród Ukraińców, dla nich to podróż za jeden uśmiech. A u mnie to walka, by nie skończyć w gównie. W państwie, z tektury, w którym migrant na start ma więcej od minimalnej emerytury.
RZ wjeżdża przytupem, gramy swoją nutę, łapki leżą trupem, ej, przypalamy to buchem. Zwari, jesteśmy tacy sami jak byliśmy, mimo że świat zwariował, wszystko dla koRZYści. Wjeżdża przytupem, gramy swoją nutę, łapki leżą trupem, ej, przypalamy to buchem. Zwari, jesteśmy tacy sami jak byliśmy, mimo że świat zwariował, wszystko dla koRZYści.
I tak matka wyzywa córkę, że szlauf, a córka matkę, że liczył się tylko bar. Spierdolone towarzystwo, gdzie w oczach zobaczysz tylko hajs i nic więcej. Zakochani w PLN-ie, zjeby wrzucają swój ściek w net. Pomysł na życie, który obrzydza mnie. Uniwersum zjebów już żygać mi się chce, dlatego gram swój rap, byle z dala od szmat. Ziomków kilku mam i sobie chwalę, towarzystwo zweryfikowane. Lecimy na wysoką skalę, nie patrząc na korzyści, więc wypierdalać aferzyści. Nie umiesz trzymać języka za zębami, to nie możesz trzymać się z nami. Beka dla beki, okej, jechać z frajerami. Gadaj mądrze albo zamilcz, a jak boli stron, to nie mój problem ziom. Każdy pan swego życia, albo idziesz do przodu, albo lipa.
RZ wjeżdża przytupem, gramy swoją nutę, łapki leżą trupem, ej, przypalamy to buchem. Zwari, jesteśmy tacy sami jak byliśmy, mimo że świat zwariował, wszystko dla koRZYści. Wjeżdża przytupem, gramy swoją nutę, łapki leżą trupem, ej, przypalamy to buchem. Zwari, jesteśmy tacy sami jak byliśmy, mimo że świat zwariował, wszystko dla koRZYści. Przypalamy to buchem, zwari, przypalamy to buchem, zwari, przypalamy to buchem, zwari. RZ wjeżdża przytupem, łapki leżą trupem, przypalamy to buchem, zwari.